Dzień dobry, z wietrznego Szumilasu nadaję. Zawsze dziad, jak chcę coś zrobić przy e, ogrodzie, w ogrodzie, przy krzewach, czy gdziekolwiek, to zawsze w junie cholernik jeden, że nic nie mogę dobrze nagrać, muszę zakrywać tu mikrofon, przez co mam tak gębę blisko, zamiast pokazywać rzeczy, to tak bym sobie trzymał, to nie, muszę tak, bo wieje. Biorę się za malinki, bo zaniedbane troszkę. Tu mamy, co widać, takie badyle. To jest malinka wczesna. Nie powiem wam w ogóle, jakie mamy maliny, w sensie gatunków, ponieważ wszystko to dostaliśmy, a ja nie miałem czasu się przyglądać, więc nawet nie wiem, która to jest dokładnie odmiana. Tu mamy malinkę owocującą na pędach dwuletnich, dlatego nie są powycinane. A, wczesna jest. Chciałem powiedzieć, że wcześnie się pojawia. Wczesnym latem, albo czasem to nawet wiosną już, bo to kurde tak się porypały te klimaty, prognozy, że, że dziwnie to jest. Tu mamy coś, czym dzisiaj się nie będziemy zajmować, czyli malinkę czerwoną późną i malinkę żółtą. Pierwsza sprawa, zanim jeszcze co, to troszeczkę z chwastami tu powalczę, chociaż jak widzicie w rządku jest bardzo mało chwastów, bo my mieliśmy to wyściółkowane różnymi materiałami, między innymi zrębką, ale też przede wszystkim tutaj nie ściągamy liści, nie, nie gałęzi, nic, to wszystko tutaj co opada z okolicznych drzew lub po prostu z malin, to wszystko tutaj sobie żyje, znaczy już nie żyje, ale się rozkłada, jest wyściółkowane i jest dużo mniej chwastów do pozbycia się niż by było, gdyby tej ściółki nie było, a tak to one są też dosyć łatwe do wyjęcia z takiej, z takiej ściółeczki. Chwastów się już pozbyłem, jakoś szczególnie roboty dużo nie miałem, takie wiadereczko tylko czubate co prawda, więc prawie dwa wiaderka, ale tam jest dużo ziemi, jeszcze dużo zrębki. Te chwasty albo do kompostownika, albo ja sobie tym razem nie będę wywalał do kompostownika, tylko je wyrzucę tutaj na, z boku. Tutaj. Może stanę tyłem. Dlaczego tutaj, a nie do kompostu? I tak tu są te same chwasty, więc niech sobie tu będzie. A druga sprawa, nie wyrzucam tego bezpośrednio w rowie, tylko stąd wziąłem, tu wyrzuciłem. Nie chcę, żeby mi z powrotem się tutaj jakoś ukorzeniały. Mamy szansę przyjrzeć się bliżej tej ściółce, którą już kiedyś tutaj robiliśmy. Nie nagrywałem wam z tego żadnego filmu chyba. No były różne tutaj materiały rzucane, różne tam zrębka, trocina, próchnica. To takie najważniejsze. Zajrzymy, zobaczymy, co się tam pod spodem dzieje, ponieważ te malinki naprawdę nieźle sobie tutaj radziły, ale zerkniemy co i jak, czy jest ta wilgoć, czy jest przepuszczalne, czy nie. Coś takiego mamy.
Dużo piasku. O, dokopałem się do korzeni malin. Dużo piasku, jest wilgoć. Jest jeszcze ta materia nie, nie do końca przerobiona tak jak być powinna, ale jest ona dosyć przepuszczalna. Natomiast też jest troszeczkę wilgoci w niej, więc nie ma, nie ma tragedii, że tak powiem. I przez to nie będę tutaj dużo zmieniać. Słuchajcie, przez ten pierdzielony wiatr będę wam tylko pokazywał efekty, a nie jak macham szpadlem, bo to też nic ciekawego. A yy, powiem tak, chcemy wydłużyć ten rządek. Widzicie, tu będziemy mieli takie przejście. On nierównomierne, tam nie musi być idealnie, ale yy, będziemy sobie tutaj robić ten rządek jeszcze troszeczkę dłuższy, tam żeby przejść bez problemu z taczką. Ale no kawałek jeszcze muszę tutaj przekopać. Już troszeczkę przekopałem, ale yy, zobaczcie, z czym ja muszę tu walczyć. To wszystko wydobyłem właśnie z okolic tego, tego rządka. Czy to jest kruszyna? To są korzenie kruszyny. Oczywiście poprzecinane szpadlem, bo jakbym czasami to jest tak, że jak ciągnę taki korzeń, może gdzieś tu znajdę taki, będzie ciężko, tu jest taki mały jeszcze, ale czasami tak jest, że wyciągam go z ziemi, co jest bardzo trudne i ten korzeń tak idzie, idzie, idzie i się półtora metra dalej kończy. Coś niesamowitego, co za silna roślina, która akurat jest nam zbyteczna w tym miejscu. Rów już ym, wykopany, troszkę szerszy, nie musi być strasznie głęboki, malina nie ma jakiegoś przesadnie e, głębokiego systemu korzeniowego, bardziej taki płytki można powiedzieć. Troszkę wykopałem większe, po to, że tutaj na pewno gdzieś się czają jeszcze korzenie albo całe kępy tych, tych kruszyn zwłaszcza, bo pesz to swoją drogą i jeżyny zresztą też mamy, ale zwłaszcza chodzi mi o ten, o tę kruszynę. I teraz jak tu będziemy sobie sadzić nowe, nowe, nowe sadzonki będziemy wkopywać, to one mają trochę więcej czasu, zanim te korzenie tu dojdą i będą z nimi konkurowały. I cały ten materiał, który stąd wydobyłem, nie wyrzucam już tak jak tamtych chwaścików, gdzie było tylko pesz, jakieś inne roślinki, nie wyrzucam tu, tylko wywalam na kompost, a już mówię dlaczego. I po pierwsze, nie chcę tego rzucać obok tych roślin, przy których nie chcę, żeby to rosło, bo w ogóle nie chciałbym, żeby ta kruszyna u mnie na działce rosła, a przynajmniej nie konkurowała z roślinami owocowymi. Staram się jej pozbyć i przerobić ją na nawóz, niech ona sobie wróci w postaci nawozu tam. Rzucicie to tak i to bardzo długo schnie, bardzo długo próchnieje i y, trochę głupio jest przy tym chodzić. Człowiek po prostu się gdzieś zaczepi, o taczkę mu się to Czepiał jakieś grabie, więc niestety, ale wywalam to, a potem w zmienionej postaci to wróci dopiero. W butelce mamy wodę po gotowaniu jajek. Jest to jeden ze sposobów na odkwaszenie gleby. Ja sobie teraz podleję tą wodą te malinki, ponieważ ma, myślę, że mamy troszeczkę za kwaśną tę ziemię dla nich. One jednak lubią mieć ziemię lekko kwaśną, lekko, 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 a nie, a nie kwaśną. Myślę, że troszeczkę jest za dużo tego kwasiora u nas, więc polecam sobie troszkę tak, ile można, raz tu, raz tu. No na pewno lepiej się nadaje coś takiego do naszego ogrodu niż do kanalizacji. My ostatnio dosyć dużo staramy się takich rzeczy brać pod uwagę, takiej wody na przykład po gotowaniu buraków, czy nawet ziemniaków, zależy, tam nie za, nie za dobrze jest, jak jest ona posolona, a zwłaszcza mocno posolona, żeby nie zasolić nam gleby dodatkowo w Polsce. No ponoć te gleby są trochę za mocno zasolone. Dodatkowa sól nam tutaj, no zwłaszcza taka zwykła kuchenna, bez mikroelementów, będzie, będzie niewskazana, ale na przykład buraki, lepiej wodę po burakach wylać do jakichś grządek, podlać nią, niż wywalać do kanalizacji. Te rzeczy, które się do wody wytrąciły z buraków, wspomagają nam. Buraki wyrzucamy na kompost, jak nie chcemy ich zjeść, są jakieś przygnite, czy coś się z nimi stało, to tak samo możemy wodę po nich wylewać. Mamy dziursko. Czymś trzeba wypełnić. Damy tu troszeczkę tego naszego końskiego obornika. Obornik jest pyknięty. Nie podaję wam jakiejś ilości, bo ja to robię na oko zazwyczaj, jakiś zdrowy rozsądek, mam nadzieję. Jakieś ze trzy machnięcia widłami tu były. Postaram się do tego ym, przydzwonić warstwę ziemi, ale już takiej czystej, bez chwastu, przynajmniej taką postaram się znaleźć. Przydzwoniłem całą taczkę ziemi, wydaje się tego już dużo, ale spokojnie to się bardzo mocno ubije. Zwykle robię też różne warstwy, a tym razem stwierdziłem, że na próbę wymieszamy trociny z liśćmi i ze zrębką i wszystko te, te zdrewniałe, takie można powiedzieć zdrewniałe, martwe materiały walniemy tu jako kolejną warstwę. Dałem dwie takie widlaki tych liści, trochę pomieszanych z igliwiem, trochę z malutkimi gałązkami, ale myślę, że nie będzie to jakoś szczególnie zakwaszać już w takiej postaci. Bardziej zielone liście zakwaszają niż to. Tutaj mam trociny brzozowe i sosnowe, takie wymieszane, bo tu były brzozowe, tam sosnowe, tu mi się to pomieszało. I zrębka, bardzo duża ta zrębka, ale y, y, troszeczkę to wszystko postaram się pomieszać. Znowu ze dwie łopaty trocin, dwie y, takie łopaty, powiedzmy, no widły y, zrębki i przemieszam sobie na taczce już.
Mieszanka takich składników właśnie jak liście, igliwie, zrębka, trociny, może być też jakaś kora, tylko dobrze by była akurat do malin, to raczej z liściastych. Ona nam będzie tworzyć fajną warstwę próchniczną w tym całym naszym rowie. Wyrzuciłem to już to jako kolejną warstwę, jeszcze troszkę przemieszałem i teraz znów przydzwonię ziemią, ale pół na pół z takim piaskiem. Już wam ten piasek za każdym razem pokazuję. Może nie pół na pół, może dwie trzecie ziemi, jedną trzecią tego piasku, ponieważ my mamy właśnie wydobyty spod domu piasek. Zawsze o tym mówię, że on, widzicie, kolory ma, zawiera różne minerały w, sum- w sobie, które zostały prawdopodobnie wymyte do głębszych warstw, a w tych warstwach czarnej ziemi już ich nie ma. Tutaj są, dlatego troszeczkę dodam do tamtej ziemi tego piasku. Mam prawie całą taczkę ziemi, ale teraz jeszcze dodam dwie, dwie, dwa szpadle, dwie łopaty tego piasku dla uzupełnienia minerałów. Aczkolwiek on mi pogorszy warunki wodne, będzie bardziej przepuszczał niż, niż taka ziemia, bardziej będzie przepuszczał wodę, bo jest mniej cząstek organicznych w nim, nie ma za bardzo co trzymać tej wody. Dlatego przyniosłem sobie tutaj gliny. Nie będę wyrzucał całego tego wiaderka. Mam tu ze dwie łopaty gliny i jedną taką łopatę dam. To jest taka glina fajna, troszkę przesuszona, więc można będzie ją wymieszać z tą, z tą, z tą ziemią. Nie da nam ona z, z, praktycznie w ogóle żadnych składników organicznych, natomiast będzie nam trzymała wodę w, w, w zamian za ten piasek jakby, tak? No i buchnięte. Te wszystkie warstwy, co już daliśmy, jak i następne, mam nadzieję, stworzą taką sytuację, że będzie w miarę ta grządka trzymała wodę, ale też bez przesady, że będzie też przepuszczalna. Na tyle malutko tej gliny tutaj wsypałem na cały taki areał, poszła właściwie jedna łopata. Na tyle tego jest tu mało, że myślę, że nie stworzy to żadnej gleby, że tak powiem, ciężkiej. Ta glina wręcz zniknęła tutaj w tym, w tym całym piasku. Chciałbym dać tu troszkę kompostu, ale jeśli nie znajdę zbyt dużo, to trochę kompostu, troszeczkę obornika jako taką ostatnią żyzną warstwę. Niestety z typowego kompostu nie mogę skorzystać, już wam nie będę nudził dlaczego. Dlatego korzystam tutaj z tego, z gałęzi takich dwuletnich leżących tutaj. Wydobyłem co lepsze takie kawałki. Gałęzie, trawa, różne tutaj były rzeczy rzucane. Też można by powiedzieć było, że to jest kompost, tylko Bardzo długo się przerabia, bo jest na pryzmie, a nie, na, a nie w kompostowniku i do tego nic tam nie było do niego dorzucane z odpadków jedzeniowych chociażby, dlatego e, ciężko mu się jest e, ogarnąć. Pomieszam sobie to troszeczkę z obornikiem w niedużej ilości, żeby to jakoś tak miało ręce i nogi i miało trochę składników pokarmowych. Już to zrzuciłem. Myślę, że to jest taka dosyć fajna warstwa, ostatnia z warstw żyznych, że tak powiem. I teraz jeszcze raz, ostatni raz przysypię to ziemią. Ziemia pyknięta, delikatnie ubita, ubita, pozostaje nam właściwie ściółkowanie, ale to za chwilę, bo mieliśmy się zająć tamtymi też roślinkami, więc na koniec wszystkie razem wyściółkujemy. Dobra, biorę się za te krzewy, które już zostały tu posadzone, no bo tamte to nie wiem, kiedy będę miał sadzonki, to nie będę wam pokazywał sadzenia, bo co to tam sadzić badyla i zasypać. Pierwsze co zrobię, to troszeczkę powysypuję tutaj tej gliny sproszkowanej. Ona się delikatnie wymiesza, cały szpadel, czy nawet dwa na taki długi rządek. On tutaj szkód wielkich nie narobi, właściwie w ogóle pomoże nam tylko utrzymać wodę. A oczywiście do trzymania wody nie tylko używa się takich, takiej gliny, znaczy ja używam, ale niektórzy tam jakieś żele, jakieś tam inne rzeczy używają, takie co się rozkładają po paru latach, no ale ja mam dostęp do gliny, nie chcę się środków żadnych kupować, to czemu nie? To nie jest naprawdę dużo, to się z deszczem będzie wbijać głębiej, a nawet dżownice, przerabiając ten materiał tu dookoła, będą go mieszać ze sobą. Nie używam tutaj tektury, co ważne, co zwykle wam pokazuję przy ściółkowaniu, tu używałem przy borówkach, przy jagodzie kamczackiej. Słuchajcie, ja głównie tektury, którą ostatnio jest duże zainteresowanie, czy aby na pewno jest zdrowa yy, dla roślin, że tam niby jakaś chemia czy coś. No ja nie znam takiej bardziej naturalnej metody na razie. Yy, inne yy, nie do końca się sprawdzają, te co znam. Nie używam tu tektury, dlatego że było bardzo mało chwastów. I będziemy jeszcze, pozbyłem się większości tych chwastów, będziemy tu powiększać tę warstwę ściółki i nie, nie widzę takiej potrzeby, żeby koniecznie tutaj te kartony wykładać za każdym razem. Pomijam ten element. I teraz druga sprawa, której tutaj brakuje, no to żyzność. Ta ziemia, jak wiecie, u nas żyzna zbytnio nie jest, piąta klasa, piaski. Nie mam nic ciekawego innego do zaoferowania im jak ten obornik.
Obornik wywalony, kupsko. Nie będziemy tu robić tysiąc pięćset warstw, bo, bo tu już były różne warstwy, więc tylko daliśmy... Co tu daliśmy? Trochę gliny dla utrzymywania wody, teraz obornik dla użyźnienia i teraz właściwie wystarczy nam to przysypać ziemią i wyłożyć ściółkę. Ziemia wysypana, mógłbym teraz oczyścić trochę przy tych krzewach i ściółkować. Ściółkować będę słomą, bo nic ciekawszego nie mam, a myślę, że tu się sprawdzi spokojnie. Natomiast jeszcze jedna rzecz jest, która mi ułatwi najpierw zrobić to, a potem ściółkowanie, czyli wymiana tych, tych kijków i tych sznurków. Sznurki oczywiście są różne do podwiązywania malin, różne klipsy i tak dalej. Ja y, mam akurat ten sznurek na zbyciu i y, go używam. Okorowałem sobie już. Tutaj mam tyle kory do chociażby, nie wiem, do ściółkowania mogę wykorzystać. Yy, Zrobiłem to po to, żeby dłużej wytrzymywały te słupki, ale nie impregnuję ich, bo dla mnie to jest trochę bez sensu. To by trzeba było zanurzyć na parę godzin, dni w jakimś ciekłym takim bardzo impregnacie, który spenetruje dobrze to drewno. Po pierwsze ono jest mokre, po drugie jak będziemy tak maziać sobie tylko jakimś pędzelkiem, olejem czy coś, to nic nam to nie da, bo w tych miejscach, gdzie są gałązki, gdzie są jakieś dziury, tam nam się dostanie ziemia, woda i skoroduje nam, znaczy rozłoży się tutaj w tym miejscu, spróchnieje nam to drewno przez grzyby, przez pleśnie rozkładane i tyle nam posłuży słupek, ile jego najsłabszy element. Postaram się może je wbić w te takie twardsze miejscach, żeby były po prostu bardzo mocno zakotwione, ale zobaczymy, czy mi się uda. Żeby je wbić, muszę je zaostrzyć. Też lepiej byłoby wbijać tym cieńszym końcem, bo łatwiej, ale ja właśnie ten grubszy postaram się zaostrzyć i wbijać odwrotnie, bo to, co jest w ziemi, szybciej będzie korodowało, a to ten kawałek jest grubszy. Wbiłem już jeden słupek, pomaga mi we wbijaniu pani Waliszewska, to ten młotek, mniejszy nasz młotek do budowy domu. No jakoś tam to idzie, zobaczcie.
O, ten mi się trochę gibał, bo jest taki krzywy, trochę wykrzywiony, trochę mi się gibał i <laughs> końcówka mi pękła. Taką wysokość, także spokojnie, wystarczające. Powbijałem, <laughs> kurde, żaden mi się tak nie gibał, nie został tak krzywo wstawiony i nie, nie pękł mi tak jak ten, który wam <laughs> nagrałem. Powbijałem też po środku, bo uważam, że tu jest pięć metrów, to co dwa i pół metra myślę, że y, będzie dobrze. Obsypuję te słupki piaskiem z taką, z taką lekką górką, dlatego że i poubijam trochę, jeszcze to też, dlatego że wbijając tę grubszą część robimy w sumie taką większą dziurę, a potem wchodzi coraz cieńsza, coraz cieńsza. Troszkę trzeba tutaj uzupełnić, nawet zwykłym piaskiem już. I później zakładam sznurki, założę sobie nowe sznurki, nie te, bo te też już mogą być trochę liche, a poza tym y, później od razu będę przewiązywał y, te pędy, bo jest tak na tyle duży wiatr, że jak ja teraz wszystkie poodwiązuję i zdemontuję to wszystko, to później może się okazać, że po prostu mi się połamią. I przysypane. Trzy szpadle na jeden słupek i ubite glancem. I dwa szpadle na wierzch do ułożenia się, jak tam mają ochotę razem z wodą. Idę sobie po sznurek nowy. Ten oczywiście do czegoś wykorzystam jeszcze, ale łatwiej mi teraz nowego będzie użyć. Przewiązałem te główne sznurki między słupkami, ale muszę się przyznać, że zrobiłem tak trochę na odwal się, bo jednym sznurkiem te wszystkie sześć słupków objechałem i tylko tu jest zawiązane. Ja jestem zwolennikiem, żeby to wszędzie było zawiązane, bo teraz jak mi na przykład pęknie ten sznurek tu, to tutaj mi też spadnie, bo to z tego się rozwiąże, to jest tylko oplecione. Ale już mi się nie chciało, nie mam siły, później to poprawię jeszcze. Też w sumie pomyślałem, że zrobię cztery takie linie, tutaj je widać. Raz, dwa, trzy, cztery i jeżeli krzew będzie chociaż do dwóch podwiązany, to już niekoniecznie nam się spadnie. Można zawsze zauważyć, że się coś schrzaniło. W miarę naciągnąłem ten sznurek, ale tak, żeby no troszeczkę był naciągnięty, ale nie może być też napięty jak baranie jajca, bo zwłaszcza podczas takiej pogody jak dzisiaj, zobaczcie, że to wszystko sobie tutaj pracuje. Te krzewy są podwiązane, ale one się ruszają. Jak będziemy mieli wszystko na sztywno, na chama, to po pierwsze też nie za bardzo da się tak zrobić, bo te słupki byśmy wyrwali ciągnąc za tę linkę, ale jakbyśmy mieli jakieś potężniejsze słupy i napniemy to za mocno, to przy wietrze, też zwłaszcza wiosną, jak już liście są i ta masa zielona działa jak taki spadochron, jak taki żagiel, na, napędzana wiatrem, są krzewy ciężkie, bo mają już powiedzmy owoce, liście i, i są podwiązane tak na chama, to mogą nam się po prostu pozrywać, połamać, a tak jak sobie falują, jak mówię, to jest delikatnie napięte, ale Ale troszkę tylko, tak? Takie pum. Podwiązałem już większość tych głównych, długich, ale teraz mam tam plątaninę. To wszystko wam pokażę. Jeszcze dowiążę sobie resztę w momencie, kiedy już się pozbędę tych starych sznurków i tych starych słupków. Dobra, podwiązałem te główne, najcięższe pędy. Resztę zostawiam dla innych, niech się tu bawią. Ja mam ważniejsze rzeczy do roboty. <laughs> Takie, co są na przykład po środku, można sznureczkiem pomiędzy sznureczkami przewiązać, nie ma problemu. Może jeszcze to zrobię, ale na razie nie mam trochę czasu już na to wszystko. Dobra, zostało mi ściółkowanie słomą i podlanie. Jak mogliście zauważyć, wywaliłem tu słomkę lekko kompostującą już. Później odsunąłem te wszystkie rzeczy od krzewów, żeby nie dotykały trochę ziemi, trochę tej słomy przede wszystkim, żeby nie dotykała, żeby tam nic nie pleśniało. I podlałem. Podlałem też już, żeby zaczęło to wszystko sobie ładnie pracować. Jeszcze jedna sprawa, nie robię tutaj tych takich deseczek, tych takich o łóżeczek, tych no takich osłon, że tak powiem, grządek podwyższonych prawie, dlatego że nie widzę na razie tu takiej potrzeby. To jednak jest kupa roboty, materiału, żeby to zrobić. Tu głównie służyło mi to dwóm celom. Po pierwsze ograniczenie ilości chwastów, bo mam dość równo to teraz zrobione i mam nadzieję, że nie będą się tak przebijać tam. A tutaj tych chwastów nie było tak dużo, także nie było takiej potrzeby używania tych desek ani tektury. No i też druga sprawa, dlaczego tu używałem, bo te krzewy są bardzo młode i są na skraju, tam gdzie gdzieś się jeździ, chodzi z taczką mocno i często ktoś mi na nie właził, bo nikt nie zauważył. A tutaj mając te słupeczki nie ma z tym problemu, bo wiadomo, gdzie te maliny są. Tyle na temat tych malinek. Niedługo będziemy się zajmowali innymi malinkami. Już mam tam właśnie przygotowany rów pod malinę czarną i ją mam, ale o malinie czarnej to chciałem powiedzieć parę słów więcej, tak ogólnie, że tak powiem, z zakresu wiedzy z czajnika. Yy, napiszcie, co tam ciekawego u was <laughs> słychać w mieście albo na wsi. Yy, jakieś takie porady. Zawsze chętnie czytam i inni również, mam nadzieję. Pokazujemy dość prymitywne metody, ale dla takich właśnie ludzi, którzy też te ogrody dopiero co zakładają, jak i my. I mogę tylko przybić piątkę. Na razie, pa pa.